No, fajny film będzie. Siema, siema, witam w filmie. Dzisiaj zagramy sobie taką starszą gierkę, czyli Mega Noob Simulator. I gdyby ktoś był ciekawy, tak, jestem na innym koncie. Ra. Jestem na koncie mojego brata. I... Bo na swoim koncie pamiętam, że miałem rzeczy. Miałem bardzo dużo rzeczy, jak dobrze... Bo włączałem sobie tą grę na swoim koncie. Miałem tu drugie życie już. Co nie pamiętam, co robi, ale na pewno wiem, że bijesz tu nuby. I tylko to pamiętam. No. I od razu zobaczę, czy zadziała. Ani. A, like i invest your friend, a nie join the group. Dobra. Nie mam znajomych tu. O. Dobra, mamy ten już. Dobra, biegniemy. Du, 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 du. Jak ja wyglądam? Du, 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 du. Widać, że od razu chcą, żebym płacił Robux. No. Lecimy. O, y, osoby są tu. Oś. O, a, a. Daj. Jemy bacona. Ja! Z chłopem w jeden moment. No. Nie chcę teraz kupywać upgrade'ów. E, dobra. Hmm. Dobra. Dobra. Pomóż mi go zabić, kolego. Duży kolego, pomóż mi go zabić. Bo ja go będę bił i bił i bił. Ja? Olo.
Ja rozłączyłem się.
Wcale, no wcale.
No brat! Chłopie, powiedzieć ci coś?
No.
Ty powiedziałeś, że nie chcesz w to grać, co nie? Więc ja sobie zacząłem odcinek. I wiesz, co zrobił brat? Rozłączył.
Hmm.
A teraz ja biję nuba.
To jest
Na telefon.
Nie mam telefonu.
No na czym gadasz?
A mam Robloxa na telefonie? Nie, a na telefonie się mega tyle gra.
Emotki. Ej. O, o, o. Dobra. Mnie rozwala w tej grze, że mi- zamiast mieć normalne nogi przyczepione do ciała, to moje nogi się podczas chodzenia odczepiają. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu.
Ja myślałam, że Minecrafta, bo mi się jeszcze konsola się rozłącza i więc to będzie tak.
O nie.
A ty będę grał, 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 wyłączam cię, będziesz musiał czekać pięć sekund, znowu będę mógł chodzić normalnie, potem znowu tego.
Wiesz, że możesz podpiąć po prostu ten do...
No, Krystian!
Pod... Podpiąć pada na kabel.
Ja to właśnie robię, ale konsola po prostu po prostu jest ładowarka i potem się rozłącza, najpierw mam ładowarkę.
Dobra, nie krzycz na mnie, chciałem tylko pomóc.
Konsola się buntuje. A moja konsola... Moja konsola się wszystko wie. A nawet jak się chciał się nie ruszać, no to nic. Moja konsola się rozłącza.
Zdrowo.
A teraz tak na ktoś przyniósł nową konsolę. Oj, było fajnie.
Przypominam, że ty masz urodziny w tym... W zimie.
Tam bo ja...
O, już mogę ten. Dobra. Zabijam i lecę.
Słuchaj,
Czego?
ty wiesz dlaczego?
Czego?
Dlatego, bo ja ten zbieraj napisałem wielki przyjaciół i tak
O!
ale dlaczego?
Dobra, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go, zabiję go. Tak! Ale fajna muzyczka w ogóle tutaj jest. Tu, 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 tu.
Chłopie jestem podłogę.
A. Chwila, ty dołączyłeś? Dołączyłeś czy nie? Nie. Trudno, ja nagrywam. Szybko zabić. I biegniemy. Jup. I tu jeszcze nowa kraina jest.
No i oczywiście. Ta ładowarka nie działa, no tak.
O. O, nuby tu tańczą. Ale breakdance, bratku.
O, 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 a, a, a ty tak tak masz tam powbijane.
Nie, mam dopiero pięćset dziesięć siły. A na moim y, koncie, czyli na winy,
No.
mamy chyba z pięć milionów? Nie.
Peter, ja cię przecisnąłem.
Mam z paręnaście tysięcy.
Ja cię przecisnąłem na moim, moim, na moim koncie relacji.
Zabił mnie! O nie, tak być nie może. Że mnie noob zabija.
O, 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 o.
Znaczy, że mnie bacon zabija.
O, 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 o.
Ale go ogrywam.
O, o.
Jak idiotę.
O, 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 o.
Ale słabiak.
No, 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 no.
Ile? Dobrze, że zginąłem. Bo wiem, że oni są przydatni. W ogóle zobaczę, co tu jeszcze jest. Quest. Buy upgrade. Defeat pięćdziesiąt enemies. Defeat ten bosses. Defeat crazy cowboy. Cowboy. Haha. Destroyer of Worlds. Collect pięć boss tokens. No, dobra. To ja lecę ten. No, no, no. O, o, o. Main Island, no. Tu, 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 Dobra, siedemdziesiąt trzy. Enter. Trzy tysiące! Tu, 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 tu. Dawaj. Pety? Ej, mogę peta kupić. Jump high, na pewno. Speeda, nie. Pety są jakieś? Nie, to nie. Hmm. No, no dobra. I teraz siup. Fast travel, Volcano Bay. Dobra. Lecimy. Dobra. O, slime. Titanic tu jest! Ty! Ja nie wiem. Ile jeszcze będziesz dzwonił?
Teraz jest rozłączał.
Nie rozłączyłem się, teraz ciągle nawalam w nuby.
Słuchaj, to wysłuchaj, próbuję się się rozłącza, albo ja wolę.
Olka nie ma. Ja jestem sam.
No to się rozłącza.
Nie, ja ciągle nawalam w nuby.
Tego się tak nie da wyzwanić. No to albo, nie wiem, coś się dzieje z telefonem, albo twój telefon, albo mój telefon, albo dzwonić, albo ja grał i zanim rozłączam, ale sam
Albo coś ci się dzieje z telefonem. Dobra. Co to jest za mapa? O kurde. Ej, bo jeśli... Jeśli chcesz... Wiem, że nie chcesz, ale jeśli chciałbyś chociaż chwilę zagrać w to, no to zapraszam. Szkoda.
No to jest telefon jest dobry.
Dobra, nawalam w nuby.
Tak jakbyś mi powiedział, żebym grał w To, B, dwukropek.
Dobra. I zabity. I level up! Dobra, dwa tysiące. Dobra. Walka z bossem. A sobie podgłośnię dźwięki. No. On chwila, bo się śmieje ze mnie. Noob mi tańczy take D L. Oto dziad. No łatwo. Tu, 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 tu. Strzelił do góry. Wstał, powalił się. Ale animacja.
O, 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 o. O, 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 o.
Co to jest? Co się drzesz?
O, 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 o.
Uuu. Ok.
Ktoś do mnie dzwoni. Ktoś do mnie dzwoni. Dzwoni.
Ja, bo spadłem.
Halo?
Ja mam pomysł. Siup, fast travel. Sky. Ja się po prostu cofnąłem. Co? Siup. O, dobra, jestem. trzy i pół tysiąca. Siup. Dobra, gdzie są nuby? Gdzie są nuby? O, są nuby. Workout bacon. Dobra. I zabity kolejny. Co? sto trzydzieści damage'a. Ja mam jeden boss token. Ja. <clears throat> Zabiłem bossa i mam token. Nice.
O, mamut. No mamut mnie zabił. Fast travel. O. Chodź mamut. Mamuciks, mamuciks. I cyk, zabity. A to nie ma nikogo takiego dobrego. Dobra. Mm. Siup. No. Ja mam pytanie. Jest tak logiczne. To są drzwi.
Ja, bo ja chyba jestem w Lubartowie.
Co?
Szybko! Nie jesteście w Lubartowie, dmuchajcie. Ale dobra, dzisiaj. Dobra, Krystian, słuchaj szybko.
Co?
To gramy. Bo żebym ja nie na konsoli, bo naprawdę na konsoli.
No to na laptopie możesz w to zagrać.
A ja tam mam powbijane dwadzieścia miliardów.
Trudno. Ja mam trzy tysiące. Trzy i pół tysiąca. Jestem pro.
Ale muszę znowu. A nie,
No. I się zabity. I zabity kolejny. I zlevelupowałem się, mam cztery tysiące. Jestem... Jestem duży.
szybko.
Ty, szary jakiś jest. Nie zabił szarego. Jakiś szary był.
Panie!
No. No, słucham. I kolejny zabity. I cyk, i kolejny zabijany jest.
Ej, jakie ty masz na, na swoim koncie na Roblox?
Yy, na swoim mamy jakąś, jakąś bliską datę, ale, na, ale brat sobie specjalnie ustawił rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty. Podejrzane.
Czyli nie ma tak. No to Jeszcze jest
No. Gdzie ja jestem? Ty, poczekaj. Co jest? Aha. Dobra. Jestem gdzieś, nie wiem gdzie. I zostaję całkiem nieźle. Życie drugie. Czy do obok? No jasne. <laughs> Dobra. Dobra, szybko dobiję do siedmiu tysięcy. A i widzowie, jakby co, nie będę montował tego filmu. Filmu, bo mi się nie chce. No. Dobry twórca. Mi się nie chce. Dobra. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie lajka i suba. Jeśli nie, to i tak zostawcie. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i do następnego odcinka. Siema.